Cześć. Dzisiaj mam dla Was film, który chciałam zrobić już od dłuższego czasu. No i w końcu się udało. Pokażę Wam tereny przygotowane dla wypoczywających nad Jeziorem Tarnobrzeskim. Od tego roku obowiązywać będzie nowy system liczenia miejsc postojowych, który będzie odczytywał tablice rejestracyjne Waszych samochodów. Pojedziemy najpierw w lewą stronę, a potem przejedziemy też do końca w prawo od głównego wjazdu. Sezon rozpoczął się pierwszego maja i jak widać plaża już jest przygotowana. Przygotowane są też nowe parkingi, pojawiły się nowe budynki toalet. Budynków z toaletami jest na całym terenie kilka. Tylko w tym roku oddano do użytku trzy nowe, oświetlone i monitorowane strefy parkowania, łącznie na ponad tysiąc sześćset nowych miejsc. Jest łącznie pięć stref parkowania z oznakowaniem liczby wolnych miejsc. Po prawej stronie od wjazdu są dwa mniejsze takie parkingi, zaś po lewej stronie trzy. Ten parking, który Wam teraz pokazujemy, jest największy. Pomieści ponad tysiąc sto samochodów osobowych i czterdzieści motocykli. Dojechaliśmy teraz do Mariny, czyli restauracji z tarasem na dachu. Tuż obok działa jacht Klub Kotwica. Jest tu hangar z miejscem do przechowywania jachtów oraz keja mieszcząca około trzydziestu łodzi. Na terenach nad jeziorem są wypożyczalnie rowerów wodnych, kajaków, a także coraz lepiej rozwija się zaplecze gastronomiczne. W pobliżu jeziora znajduje się też siłownia na świeżym powietrzu, place zabaw i park linowy. W kilku miejscach są też przebieralnie. Jedną z nich pokażę Wam w dalszej części filmu. Co kawałek znajdziecie pojemniki na odpady segregowane, które jak widać czasem służą jako lądowisko dla drona. Jeśli macie ochotę na grillowanie, to możecie wykorzystać miejsce do tego specjalnie przeznaczone. W środku, jak widać oprócz grilla, jest przygotowany również stół do przyrządzania, a tuż obok altany są miejsca, gdzie można spożyć posiłek. Zaskoczyła mnie bardzo letnia czytelnia, czyli budka, w której znaleźć można książki. To bardzo ciekawa propozycja dla plażowiczów. Odpoczywając można sobie poczytać, można też zabrać książkę do domu, a oddać po przeczytaniu, a nawet więcej. W regulaminie jest zapis, że jeśli któraś z książek się Wam spodoba, możecie ją zabrać i wstawić we własnej biblioteczce w domu, a w zamian przynieść inną. A jeśli chodzi o pływanie po jeziorze, to powiem Wam, że my pływamy własnym kajakiem pneumatycznym, a naszą wyprawę możecie zobaczyć w innym filmie, link podaję u góry.
Całe jezioro jest objęte strefą ciszy, a to oznacza, że odpoczynku nie zakłóci Wam na pewno ryk silników motorówek czy skuterów wodnych, bo obowiązuje tu zakaz używania takiego sprzętu. Oficjalna nazwa tego zbiornika wodnego to jest Jezioro Tarnobrzeskie, używana jest od dwa tysiące trzynastego roku. Kiedyś było ono nazywane Zalewem Machowskim. Pierwotnie na terenie tym znajdowały się dwie wsie, to jest Machów i Kajmów. Wskutek odkrycia w tym rejonie dużych złóż siarki, ludność zamieszkująca te wsie została wysiedlona, a istniejące budynki zostały wyburzone. Spacerując alejkami nad jeziorem, natkniecie się na kilka tablic przedstawiających zdjęcia tych miejsc sprzed wielu lat. Znajdziemy tu też inne pamiątki z dawnych lat. Nad jeziorem znajduje się kamień z inskrypcją upamiętniającą wieś Machów oraz tablice prezentujące maszyny górnicze dawniej działające w kopalni siarki. Siarkę w tym rejonie wydobywano metodą odkrywkową od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Miejscowa kopalnia była częścią Tarnobrzeskiego Zagłębia Siarkowego. Znajdowały się tutaj jedne z największych złóż siarki rodzimej na świecie. Z powodu gwałtownego spadku cen siarki zdecydowano o likwidacji kopalni. Likwidacja trwała od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Zaczęto wtedy zabezpieczanie brzegów wyrobiska, a w roku dwa tysiące dziewiątym zalew został całkowicie wypełniony wodą z rzeki Wisły. Przed zalaniem wyrobisko górnicze miało powierzchnię pięćset sześćdziesiąt hektarów i głębokość do stu dziesięciu metrów. dziewięćdziesiąt procent wody, którą zalano to miejsce, miało pierwszą klasę czystości. Każdej jesieni część wody jest spuszczana do Wisły, a wiosną zastępuje się ją czystą wodą. Wymieniane jest około pięć milionów metrów sześciennych wody. Jezioro Tarnobrzeskie ma powierzchnię czterysta pięćdziesiąt pięć hektarów i głębokość do czterdziestu dwóch metrów. Jest to czwarty, najgłębszy sztuczny zbiornik w Polsce, zaś pod względem wielkości jest to drugie po Jeziorze Solińskim największe jezioro na Podkarpaciu, w dodatku z najdłuższą plażą w całej południowej Polsce, liczącą około czterech kilometrów. Teraz trochę na temat opłat, bo zauważyłam, że nie wszyscy się orientują w tym temacie. Opłata za wjazd uiszczana poprzez aplikację lub w parkomacie wynosi dwadzieścia złotych, ale tylko w dniu wjazdu. Natomiast jeśli stwierdzicie, że na przykład dziś nie zapłacicie, tylko jutro, albo w ogóle nie zapłacicie, to niestety już wtedy obciążą Was opłatą w wysokości osiemdziesiąt złotych bez konieczności nakładania mandatu.
Nad Jeziorem Tarnobrzeskim znajduje się także najdłuższa tyrolka w Polsce. Długość lin, z których część przebiega nad wodą, to pięćset dwadzieścia metrów. Różnica poziomów wynosi około dwadzieścia metrów, co pozwala uzyskać prędkość zjazdu nawet sześćdziesiąt do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Trasa zjazdu jest wytyczona między dwoma brzegami jeziora w nieco oddalonej od głównych plaż części jeziora, co zapewnia dodatkową atrakcję w postaci przepięknych widoków. Z tyrolki mogą korzystać zarówno dzieci, jak i dorośli. Zjazd jest w pełni bezpieczny, a profesjonalna obsługa dba o bezpieczeństwo oraz komfort uczestników. Co warto podkreślić, jest też możliwość jazdy dwóch osób równolegle obok siebie. Podstawową zaletą Jeziora Tarnobrzeskiego są strzeżone, bezpieczne kąpieliska. Czujne oko ratowników sprawia, że wszyscy, w tym w szczególności rodziny przyjeżdżające tu na wypoczynek ze swoimi pociechami, mogą poczuć się w pełni bezpiecznie i w spokoju korzystać z uroków tego miejsca. Jezioro Tarnobrzeskie to jedno z najczystszych jezior w kraju. Woda jest błękitna, przejrzysta, a z uwagi na stały, silny wiatr panują tu idealne warunki do uprawiania sportów wodnych, żeglarstwa, windsurfingu czy kitesurfingu. Idę teraz w stronę parku linowego. Jest jeszcze nieczynny, ale pewnie wkrótce zostanie otwarty. Park linowy to tor przeszkód, na którym mogą się sprawdzić miłośnicy mocnych wrażeń. Z parku linowego mogą korzystać wszyscy, którzy ukończyli osiem lat i mają powyżej sto trzydzieści centymetrów wzrostu. Znajdziecie tu siedemnaście przeszkód rozmieszczonych między drzewami i na tak zwanych drewnianych wspornikach palowych. Są kładki, mosty, siatki. Jest trasa czerwona, trudniejsza, położona na wyższej wysokości oraz trasa zielona dla mniej odważnych. Oczywiście na trasach obowiązuje przepięciowy system asekuracji, a nad bezpieczeństwem uczestników czuwa wyszkolona obsługa. Jesteśmy teraz przy bazie nurkowej Ligi Obrony Kraju. Baza nurków została zlokalizowana w takim miejscu, w którym jezioro ma stosunkowo niewielką głębokość i można bezpiecznie szkolić nurków. Nurkowie potwierdzają, że woda jest przejrzysta nawet do kilku metrów głębokości. Pod wodą można podziwiać nie tylko ryby, ale także świat roślin, które znalazły tu dla siebie doskonałe warunki. Część akwenu udostępniona została także wędkarzom.
Teraz pokażemy Wam Wake Park, czyli miejsce, gdzie można spróbować wakeboardingu. Możecie pod okiem instruktora poszaleć na desce wakeboardowej lub nartach wodnych. Czekają tutaj na Was dwa tory o długościach czterysta czterdzieści i trzysta osiemdziesiąt metrów z przeszkodami na wodzie. Startować możecie z wody lub trapu. Do wypożyczenia deski w różnych rozmiarach, zarówno dla początkujących, jak i profesjonalistów. Podopieczną Wake Parku Tarnobrzeskiego jest gęś Pipa, która pięknie mi się tu zaprezentowała. Nie wiem, czy wiecie, ale Pipa występowała nawet w ogólnopolskiej stacji telewizyjnej, której nazwę celowo pomijam, można więc powiedzieć, że to nasza gwiazda. Na plaży dodatkowo leżaki, trzcinowe parasole, stoliki oraz ławki, a tuż obok bar. Dla chętnych również boisko do siatkówki. W okresie letnim działa też wodny park rozrywki. To jedyna tego typu wodna atrakcja w tej części Polski. Na tafli wody rozkładane są dmuchane tory przeszkód, trampoliny, ścianki do wspinaczki, huśtawki i zjeżdżalnie. Ponadto nad Jeziorem Tarnobrzeskim organizowane są różnego rodzaju imprezy. Od kilku lat odbywają się tutaj Dni Tarnobrzega, na które zapraszanych jest wiele gwiazd polskiej sceny muzycznej. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał.